Blisko 200 występów artystycznych zespołów z Polski, Białorusi, Ukrainy, Estonii oraz Rosji można było podziwiać na polanickiej scenie Teatru Zdrojowego podczas 19. edycji Kalejdoskopu Talentów.
Мы первый раз, мы с города Минска, Беларусь.
Jesteśmy z Mińska na Białorusi, reprezentujemy Teatr Dziecięcy.
Нам очень все понравилось.
Jesteśmy tu po raz pierwszy, wszystko nam się bardzo podobało, super organizacja, scena, znakomite miasto, jak i atmosfera.
Организация, сцена, все круто, город шикарный. Настроение какое? Да, мы детский театр «Neshta budze».
Międzynarodowy Festiwal Twórczości trwał przez 3 dni. Uczestnicy oprócz występów na teatralnej scenie zaprezentowali się również na nowo powstałym placu przy Deptaku. Krótkie występy przyciągnęły mieszkańców i turystów. Nie dało się również nie zauważyć wspaniałej, barwnej parady wszystkich zespołów.
Дякую. Пойдем.
19. edycję festiwalu zakończyła gala laureatów w Teatrze Zdrojowym.